Hej, hej! Transmituję na żywo niespowiedzia-, niespowiedzianie, niezapowiedzianie. Widzę, że no dobra, jakość tego live'a nie będzie dobra. Będzie wręcz tragiczna, ponieważ nagrywam z telefonu, niespodziewanie. Jeszcze nikogo nie ma, sama nie wiem, czy czekać, czy gadać. O, jest łapka w górę, hej! Dzięki za łapkę w górę. To m-, o, już trzy są łapki w górę, wow! <laughs> Fajnie, fajnie, że tutaj ktoś ze mną jest. Być może y, pamiętałaś, jak w ostatnim, w ostatnim, w niedawnym, ale ja gadam głupoty właśnie, po prostu ze mną się nie wiem co dzieje. Teraz powiem Ci dlaczego, a po tytule pewnie już wiesz dlaczego. To wszystko przez te endorfiny. Normalnie zachowuję się jak jakaś nienormalna. Cześć, Asch Lynx i Dominika. Hej, hej. W jednym z ostatnich filmów, w tym, co, na, co był tytuł tam Jestem sercojadem i coś tam, opowiadałam Ci, co to się ze mną stało po jednym z treningów. Hej Iwona. Co ja to zrobiłam? Skończyłam trening, znalazłam moje auto. Szybko, szybko znalazłam moje auto. O dobra, tu się mam patrzeć, okej. Okay. No i wrzuciłam wszystkie toboły na tylny fotel, a ja siadłam z przodu na miejscu pasażera. I miałam z tego straszną bekę, strasznie mi to, yy, zrobiło mi to po prostu dzień, no to było coś świetnego. A dzisiaj właśnie przed chwilką też taka sytuacja, Boże. Wychodzę z siłowni, się patrzę, o, jest moje auto, świetnie. Znalazłam bez problemu. <laughs> Nie no dobra, ja ja se robię, nie jest ze mną aż tak źle. Ale znalazłam to auto, no i klikam na kluczyk, żeby się otworzyło. No i słyszę, że coś mi pstryka, ale to auto się nie otwiera. Kurde, co jest? Klucz mi się zepsuł, będę za chwilę do męża dzwonić, czy co? Patrzę się, a to, to, no nie? Jest tak zamknięte, w ogóle teraz też się jakoś zamknęłam. Jest tak zamknięte jak teraz. Ja się sobie myślę, co to z tym kluczykiem jest nie halo? A słyszę, że jest dźwięk. Skąd ten dźwięk? Obracam się, a tu, kurde, obok też był samochód, taki sam, tylko że mój. Także stałam przy nie swoim samochodzie i próbowałam do niego wejść, a mój samochód był po prostu za mną. Boże! <laughs> Ale po prostu ja to uwielbiam. Nie wiem, to te, nawet dzisiaj, bo endorfiny przede wszystkim się w nas uwalniają, kiedy mamy taki naprawdę mega, mega wycisk. Ja na siłowni ponagrywałam jakieś filmiki dzisiaj, zrobiłam taki trening na górę typowo siłowy. Nie spociłam się w ogóle, także jestem super świeżutka nawet po tym treningu, tylko czuję mega palenie w mięśniach. Jestem zadowolona z tego wszystkiego.
No ale po prostu, nie wiem, to, to, to sprawia jakiś taki mega luz, że mam na wszystko wywalone, jestem w świetnym humorze, satysfakcja jest też mega, także no nagrywam ten film z myślą o tym, że może kogoś to zachęci faktycznie do treningu. I jak tak zobaczysz właśnie, jaka ja jestem po tym treningu, to mam nadzieję, że to ci da kopa i weźmiesz i pójdziesz i potrenujesz. No bo jest po prostu świetnie. Jest po prostu świetnie. Widzę same iks de, iks de. No czuję się, Dominika, rewelacyjnie. Mam tyle energii, że aż mnie rozsadza, a najlepsze jest to, wczoraj zjadłam sobie dość dużo kalorii. Zwiększyłam sobie teraz tłuszcze w mojej diecie. Oczywiście też tłuszcze odzwierzęce. Ja to wszystko jem, uwielbiam i uważam, że... Znaczy uważam, to po prostu dobrze na mnie wpływa i ja to widzę. Wczoraj zjadłam dość sporo tych mm, kalorii ogólnie. Dzisiaj jest jedenasta pięćdziesiąt jeden, nie jadłam jeszcze nic i kurde, no czuję, że rozwaliłam ten trening po prostu, co teraz zrobiłam i mogłabym chyba znowu iść, wró- wrócić tam i jeszcze zrobić trening na nogi i pośladki i byłby też ogień. <sighs> Widzisz, ja i żadnej kawy, kurde, ludzie piją te kawy. Ja dzisiaj na siłowni nie podsłuchiwałam, ale usłyszałam zupełnie przez przypadek, tak, to się zawsze słyszy zupełnie przez przypadek, jak kobitki mówiły, że tam piją kawę, pięć kaw dziennie, kurde, jak ja wypiję kawę, to już w ogóle chodzę po ścianach. I wszystko, dieta i treningi. Hej, Daria! Fajnie w ogóle, że jesteście. Być może będę robić częściej takie live'y. Teraz mnie tak po prostu naszło i może właśnie takie live'y potreningowe, kiedy jestem jeszcze bardziej naładowana tą energią niż byłam przed treningiem, bo właśnie to, to też jest taki paradoks, nie? Że mm, idziesz na trening, użytkujesz tą energię, spalasz tam jakieś kalorie i w ogóle, a po treningu trrr, tej energii jest jeszcze więcej. Hej Martyna. Dobra, no wydaje mi się, że będę kończyć, chyba że macie jakieś pytania, to możecie mi tutaj coś napisać, bo idę właśnie sobie do sklepu, sobie do sklepu, idę mężowi kupić jakieś bułki <laughs> na jutro, a sobie kupię boczek na jajecznicę. Ostatnio mi mm, Roxana napisała, nie wiem czy to było na grupie na Facebooku, jeśli cię nie ma na grupie, to zapraszam cię, żebyś tam była, możesz tam zadawać pytania, tam bardzo dużo dziewczynom odpowiadam i pomagam, mam nadzieję. No i y, Roxana napisała, że właśnie jajecznica z boczkiem się ze mną jej kojarzy. <laughs> Dzięki Martyna, na pewno będzie smaczne. Zaraz idę tylko po ten boczek, jajka mam. Kupiłam sobie na zapas wczoraj dwa takie duże, dwadzieścia jajek w sumie, no i zaraz sobie zrobię chyba z czterech. Ja jajecznicę. Mm, tylko do tego już bułeczki y, nie będzie. Dobra, no chyba zanudzam. Widzę, że tutaj nic nie, nic nie tutaj nie piszecie mi, nic się nie pytacie. Mm, bądźcie czujni, bo live'y mogą się pojawiać. Zobaczymy.
No. Nie zanudzam? No to może zadawajcie jakieś pytania, bo ja to naprawdę na spontanie nie mam nic przygotowanego, tylko po prostu to, co mi siedzi w głowie, to powiedziałam. Ja dzisiaj jadłam jajecznicę na śniadanie. No i super! Słuchacie, no to fajnie, że słuchacie. Daria, fajnie, że jadłaś też jajecznicę. <laughs> Ja wczoraj zjadłam strasznie dużo jajek. W ogóle wczoraj sobie zrobiłam takie naleśniki, takie tłuszczowo, tłuszczowo, mega tłuszczowo-białkowe śniadanie. Naleśniki były w ogóle, ja się dziwię, że to ciasto się jakoś trzyma, bo te naleśniki były zrobione z trzech jajek, do tego dolałam śmietanki chyba pięćdziesiąt mililitrów, śmietanki trzydziestki i z tego wyszedł naleśnik, czaisz? To się w ogóle nie rozwalało, do tego sobie dałam ser biały ze śmietaną trzydziestką szóstką, dlatego tak jak Ci mówię, ja wczoraj zjadłam przedużo kalorii i dobre to było, tylko to trzeba, no musi się zmienić ten smak, bo jak ktoś normalnie je strasznie dużo cukru, bardzo dużo słodyczy, znaczy słodyczy, chodzi mi ogólnie nawet o cukier, też dużo owoców i tak dalej, no to wiadomo, że ten smak ma trochę inny, a jak tego cukru jemy trochę mniej, no to zaczynają nam smakować inne rzeczy, zdrowsze rzeczy, takich, po których ma się naprawdę masę energii. Dobra, bo ja coś czuję, że zaraz będę naprawdę gadać straszne głupoty. Dzięki, fajnie, że tutaj ze mną byłaś, dziękuję za łapki w górę. No, do treningu! Jaka jest u Ciebie pogoda? Nie leje? Bo u mnie leje. Nie leje! Nie leje. Rano nagrałam film, który wrzucę, myślę, że yy, po weekendzie. Tak, Boże, już mi, mi po prostu odwala od tej endorfin. Po weekendzie, nie wiem co gadam. Po weekendzie wrzucę film z ćwiczeniami na górę. Będzie to trening z mini bands, z barierką. Także sobie <laughs> przygotuj jakąś barierkę na przyszły tydzień. Mm, ale tak mi było zimno, bo wyszłam sobie, w ogóle wstałam sobie za wcześnie, myślałam, że sobie pośpię do ósmej, obudziłam się o szóstej i po prostu już chciałam z łóżka wylatywać i szybko coś robić. No i nagrałam, i poszłam, kurczę, tak nie wy... zimno, mega zimno było, ale nagrałam, także się spodziewaj, przygotuj barierkę. Dobra, kończę, kończę. Trzymajcie się, dzięki, że jesteście, pa, pa. Jezu, jak to się teraz włącza? Wyłącza. A! Ej, nie wiem jak to wyłączyć. Krzyżyk. Chcę przerwać.